Jeżeli chcielibyście wiedzieć, czym zajmują się politycy PSL-u obecnie w Sejmie, no to od razu mówię, nie tym, żeby pisać dobre prawo, nie tym, żeby może zmniejszyć podatki, Polakom się żyło lepiej, nie tym, żeby nas rozwijać. Politycy PSL-u w Sejmie obecnie zajmują się tym, żeby znieść w samorządach kadencyjność. I to jeszcze pod płaszczykiem tego, że to wiecie, rozumicie, to będzie takie demokratyczne, żeby to ludzie mogli sobie wybierać sami prezydenta, a nie, że ktoś ustawą będzie to skracał. Tym się zajmują politycy PSL-u, licząc na to, że w Sejmie tym razem zniesienie kadencyjności przejdzie. No, chyba nie liczą na to, że prezydent Karol Nawrocki im to podpisze. Liczę na to, że prezydent Karol Nawrocki tę ustawę zawetuje, bo to jest jedna z lepszych ustaw, która wyszła z Sejmu w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Po prostu ukrócająca te kliki, które powstają w miastach. Jeżeli jakiś prezydent rządzi od dekady, od 15 lat, ma za sobą taką dużą klikę, taką dużą grupę ludzi, różnych wpływ, grup interesów, które wiszą na tym prezydencie, że logicznym jest to, że łatwiej mu zdobywać władzę. Dość tego, należy tym skończyć. Ja nawet powiem dalej, ja bym z tym poszedł nawet do Sejmu i w Sejmie też wprowadził kadencyjność. Może nie do dwóch, może do trzech kadencji, bo siedzą tam ci sami ludzie, pilnują swoich stołków i w ogóle generalnie politycy. Mamy takie środowisko polityczne, że oni o niczym innym nie myślą, nie potrafią żyć w innym świecie, tylko w tym świecie politycznym. To jest naprawdę przerażające. Idź do biznesu, wykaż się w biznesie, pokaż cokolwiek, że cokolwiek potrafisz, a nie, że ty będziesz tylko i wyłącznie wisiał na pasku podatników. Dam wam przykład z Opola. Mam w Opolu prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego. Grupa interesów i po prostu skala powiązań, jaką sobie wybudował prezydent Opola, jest naprawdę przerażająca. Tutaj spółka komuś, tu komuś spółka, on gdzieś do rady nadzorczej, inny samorządowiec, do niego do Opola, do rady nadzorczej i tak się wymieniają radami nadzorczymi, stanowiskami. Ma jedną wielką grupę interesów. Nawet ma wpływy w klubie sportowym Odra Opole, bo miasto tym klubem też w jakiś sposób zarządza, nadzoruje. Ma tam już swojego wiceprezydenta w tym klubie sportowym. Kupił sobie dwa mieszkania od podległej mu spółki TBS. Mówi, że mi wolno, nie złamałem prawa. No mieszkania dla ludzi, których nie stać na mieszkanie, Wiśniewski sobie kupił. No i my mamy jako obywatele tego bronić, dać mu możliwość trzeciej kadencji, bo on nie ma co robić i chłop już tak się boi, że on nie będzie miał co robić, moi drodzy. Że będzie musiał iść i jak każdy Polak pracować, iść do pracy, wykazywać się, nie być na państwowym, że już planuje, jak tu może by uciec do parlamentu. No bo nagle stał się wiceprezesem tej nowej partii emerytów dla młodych, stworzonej przez emerytów dla młodych Nowa Polska. Ludzie, Wykażcie się czymś, bo właśnie taki Wiśniewski to jest człowiek, który de facto nigdy raz chyba pracował na wolnym rynku i to krótko, ale całe swoje życie opiera na powiązaniach politycznych, pracy dla samorządu, dla instytucji podległych politykom, z którymi jest powiązany, dla samorządu jako prezydent, a teraz oczywiście chce wejść do parlamentu, bo on sobie innego życia nie wyobraża. I dlatego mamy tak słabych polityków. Bo oni siedzą w tej polityce tylko i wyłącznie dlatego, że nie potrafią nic innego robić, nie potrafią pracować, nie potrafią pisać, a przez to nie potrafią pisać ustaw, nie mają żadnej determinacji, żadnej charyzmy. To jest naprawdę przerażające, jak wygląda i na jakim poziomie jest polska klasa polityczna. No i PSL oczywiście chce zadbać o tych swoich samorządowców. To jest ten aktyw partyjny, gigantyczny, jeżeli chodzi o PSL. Jak wiemy, Władysław Kosiniak-Kamysz chce ponownie zostać szefem PSL-u, więc on musi pokazać, że robi wszystko, żeby ci samorządowcy z PSL-u dalej rządzili, dalej byli na swoim. No, powiem Państwu szczerze, mam nadzieję, podkreślę to jeszcze raz, że prezydent Karol Nawrocki tę ustawę, jeżeli ona przejdzie przez Sejm, zawetuje. Out. Wymiana lokalnych elit. Wreszcie. Nareszcie. A na drugą nogę powiem Państwu tak. Uderzenie Zbigniewa Ziobrę. Pseudokomisja do spraw Pegasusa zapowiada zawiadomienie do prokuratury. Wiecie, o co chodzi? Chodzi oczywiście o to, że w ubiegłym tygodniu Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, zeznawał przed, według Trybunału Konstytucyjnego, nielegalną komisją do spraw Pegasusa. No i tam po prostu wypunktował ich bardzo mocno i pokazał, po co był ten Pegasus, żeby Giertychowi pokazać, kim jest i co robił, i żeby mieć na to dowody. I wypunktował to Zbigniew Ziobro. Żeby na Sławomira Nowaka znaleźć dowody, żeby na przestępców znaleźć dowody. I jakaż to jest afera? Takaż to jest afera, że według kilku opinii, no z tych środków Ministerstwa Sprawiedliwości, Funduszu Sprawiedliwości, służby nie mogły kupić Pegasusa. Ależ afera, po prostu co za afera. Nawet nie udowodnili Ziobrze, że kogokolwiek nielegalnie podsłuchiwali tym Pegasusem. Zresztą to i tak nie Ziobro, tylko służby, tak? Nawet tego nie udowodnili. Mało tego, ten Pegasus dalej ciągle działa, jest wykorzystywany przez służby. Służby kupują kolejne oprogramowania, ponieważ służby muszą mieć narzędzia do walki z przestępczością. No po to to jest, tak powinno działać państwo. A oni robią aferę z tego, że ktoś po prostu przelał pieniądze dla jakiejś służby, czyli pieniądze państwowe, pieniądze zostały wykorzystane na rzecz działania państwa. Nikt nic nie ukradł, nie wziął do kieszeni, nie wypełnił nóg od stołu, nie wypełnił ścian, nie rozpruł podłogi i nie wsadził sobie tam 2 milionów złotych, żeby ukryć, bo to była kasa z łapówek. Ależ afera, szanowni państwo. I oczywiście kto się najbardziej teraz napina w kontekście Zbigniewa Ziobry?
W mojej ocenie jeden z najgłupszych posłów, który zasiada w polskim Sejmie, Tomasz Trela. Znaczy ja nie wiem, czy on to robi specjalnie, czy jest taki cyniczny. Słyszałem, że jest specjalnie taki cyniczny pod publikę, bo prywatnie poza kamerami nawet da się z nim porozmawiać. Tak słyszałem taką opinię od polityków PiSu, którzy mieli z nim do czynienia. No i pan Tomasz Trela w poniedziałek pisze tak. W zeszłym tygodniu było przesłuchanie Ziobry. W tym tygodniu będzie zawiadomienie do prokuratury na Ziobrę. Wszyscy równi wobec prawa. Dzień dobry w poniedziałek. Komisja Pegasus. Hashtag. Ale panie Trela, bo ja podtrzymuję swoją opinię, że według mnie jest pan jednym z najgłupszych posłów zasiadających w Sejmie. Jeżeli pan się z tym nie zgadza, to proszę udowodnić, który poseł jest głupszy. To wtedy możemy podyskutować. A jakie to będzie zawiadomienie do tej prokuratury? Na co? Na to, że ten Pegasus został kupiony, tak? <laughs> To powiem państwu szczerze, ja się nie dziwię, że Zbigniew Ziobro z nimi tak jedzie i za każdym razem wychodzi na bohatera i rozgrywa tę komisję jak chce. Robi sobie z tej komisji prawdziwe House of Cards. Bo jeżeli oni naprawdę chcą złożyć zawiadomienie do prokuratury, którą strona opozycyjna uważa generalnie za prokuraturę nielegalną, źle przejętą, źle obsadzoną, niezgodnie z prawem. Nawet Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych uznała, że prokuratura dziś jest nieprawidłowo obsadzona. Jeżeli oni do tej prokuratury składają takie zawiadomienie i to jeszcze na to, że Ziobro dał pieniądze, żeby sobie Kamiński kupił Pegasusa, żeby go służby wykorzystywały i na nim pracowały, to naprawdę więcej Treli, więcej tych komisji, więcej pana Patryka Jaskulskiego, więcej Witolda Zembaczyńskiego. Chłopaki, dawajcie więcej. Myślę, że pan Zbigniew Ziobro przetrwa kolejne przesłuchania, chętnie przyjedzie, zrobi trzeci raz show. Do trzech razy sztuka. Może za trzecim razem w ogóle rozbije bank, prawda? Gdzie my żyjemy, moi kochani widzowie? Gdzie my żyjemy?